Pół czerwonej papryki umytej, osuszonej, pozbawionej gniazdek nasiennych oraz pół jabłka ze skórką, ale również bez gniazdek nasiennych. Kroję teraz w bardzo cieniutkie kawałki. Paprykę pokroję w bardzo cieniutkie paseczki, natomiast jabłka w bardzo cieniutkie, takie niemal stróżynkowe plasterki. Jabłko od razu dodaję do miski i skrapiam świeżo wyciśniętym sokiem z cytryny, aby nie ściemniało, a następnie zajmę się papryką. Zależy mi na takich bardzo cieniutkich paseczkach, więc skorzystam z pomocy kuchennej. Natomiast gdybym nie miała em, takiego nożyka, to bardzo cieniutko po prostu pokroiłabym ostrym nożem. Takie właśnie długie, wąskie paseczki. Paprykę dodaję do jabłek. Po czym w równie cieniutkie półtalarki bądź piórka kroję pół małej cebuli. Cebulę dodaję do miski, skrapiam ją połową łyżki świeżo wyciśniętego soku z cytryny. Dodaję niepełną łyżkę oliwy z oliwek, łyżeczkę musztardy oraz jedną łyżkę wody mineralnej. Całość mieszam. Dodaję odrobinkę soli morskiej, czarnego, świeżo mielonego pieprzu i odstawiam na bok, aby cebulka się zamarynowała i nieco zmiękła. No i nie nagrało mi tego ujęcia, ale do miski z jabłkiem i papryką dodałam teraz pół główki sałaty lodowej, porwanej na bardzo drobne kawałeczki. Całość mieszam. Dodaję także cebulkę razem z sosikiem, który zebrał się na dnie miski.
I dokładnie mieszam. Sprawdzam smak i ewentualnie doprawiam do smaku, jeśli przyprawy dodane do sosiku z cebulką nie są wystarczające. Ja dodam jeszcze szczyptę cukru oraz odrobinkę, naprawdę niewiele, ciemnego octu balsamicznego. Odstawiam na kilka minut, najlepiej do lodówki, aby smaki ładnie się przegryzły, po czym póki chrupiąca od razu podaję. I gotowe, pyszna, chrupiąca i dość orzeźwiająca sałatka już na stole. Robi się ją naprawdę niezwykle szybko, więc myślę, że tutaj problemu nie będzie. Zresztą jakiej sałatki nie robi się szybko. Ja do tej od czasu do czasu lubię dodać grubo posiekane orzechy włoskie lub laskowe, jednak nie dodaję ich do całej miski z sałatką, dlatego że nie wszyscy u nas lubią ją z orzechami, więc podaję raczej jako dodatek. Mi osobiście z orzechami bardzo smakuje, więc wspominam o takim wariancie, a czy je dodacie, czy nie, to już zostawiam własnej decyzji. Mam nadzieję, że sałatka przypadnie Wam do gustu i że zechcecie ją zrobić. Jest świetna jako dodatek do dań głównych, ale także jako samodzielna przekąska gdzieś w trakcie dnia, kiedy to w sposób naprawdę znakomity zaspokaja tak zwany mały głód. Tak wygląda w przybliżeniu i na koniec jak zawsze życzę smacznego.